Proponuję bezpłatny kontakt telefoniczny z naszym ekspertem, który wytłumaczy krok po kroku, jak uzyskać to dofinansowanie.
Nie usłyszałam. Można powtórzyć jeszcze raz?
I żeby nie przedłużać, ja skupię się tylko na podstawowych pytaniach. Przede wszystkim rozumiem, że pani mieszka w domu jednorodzinnym, tak?
A czy już umowa z inną firmą była podpisana?
Mhm, rozumiem.
A czy mieszka Pani w bloku czy w domu jednorodzinnym?
To zapytam jeszcze tylko, czy mają Państwo możliwość montażu paneli na dachu czy gruncie? Jak to u Państwa wygląda?
Mhm, rozumiem.
Czym pokryty jest dach?
To zapytam jeszcze tylko, czy mają Państwo możliwość montażu paneli na dachu czy gruncie? Jak to u Państwa wygląda?
Mhm, rozumiem.
Czym pokryty jest dach?
Jeszcze muszę zapytać o rachunek za energię. Proszę mi powiedzieć, on jest powyżej 80 zł w skali miesiąca, tak?
Chodzi o pokrycie dachu. Czy jest on pokryty dachówką, czy blachą, a może innym materiałem?
Rozumiem, że pani jest właścicielką licznika, tak? Dobrze. W takim razie brakuje mi jeszcze tylko imienia i nazwiska, także z kim mam przyjemność rozmawiać?
A proszę powiedzieć mi dokładnie, z jakiego materiału wykonany jest dach?
Masz.
Program skierowany jest do wąskiego grona osób, a ja potrzebuję imię i nazwisko, żeby ekspert wiedział, z kim będzie rozmawiał. Także ja nazywam się Alicja Kołodziej, a z kim mam przyjemność rozmawiać?
A proszę mi powiedzieć dokładnie, z jakiego materiału wykonany jest dach?
Ja bym to zostawił na cały dzień.
Nie usłyszałam, można powtórzyć jeszcze raz?
Jeszcze muszę zapytać o rachunek za energię. Proszę mi powiedzieć, on jest powyżej 80 zł w skali miesiąca, tak?
Wiesz, jakie są mądre?
Audyt telefoniczny nic panią nie kosztuje, a warto posłuchać bardziej doświadczonej osoby ode mnie, która krok po kroku wytłumaczy, jakie korzyści płyną z montażu
Człowiek byłby debilem.
A czy mogłabym prosić o kwotę miesięcznego rachunku za energię elektryczną?
instalacji fotowoltaicznej, a przede wszystkim wyjaśni, jak można skorzystać ze wsparcia finansowego, które się pani należy.
Chodzi o przybliżoną wartość. Halo, słychać mnie?
Proszę pani, tylko ja oraz doradca będziemy mieli wgląd do pani imienia i nazwiska, także naprawdę nie ma się o co martwić. Proszę mi powiedzieć, z kim mam przyjemność rozmawiać.